Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zobrazuję Wam pokrótce pszeniczkę, jak wygląda. Widać, że troszeczkę dostała po głowie przede wszystkim tymi wiatrami, które ostatnimi czasy no, wieją. Dzisiaj jest troszeczkę lepiej, ale widać, że aura zimowa wraca. Pada deszcz ze śniegiem. Wracając do pszenicy. No pszeniczka, zobaczcie, troszeczkę tak jak mówiłem, ta góra tutaj podostawała po głowie. Ale myślę, że dalej jest wszystko w porządku. Tutaj mamy ładnie zachowaną pszenicę, więc myślę, że nie ma się o co obawiać. Zresztą rzepak też jest troszeczkę przypalony. Górne części blaszki liściowej są przez mróz przypalone. No i tym oto sposobem mróz nam troszeczkę załatwił sprawę, ale tak jak mówię, tu nie ma się o co za bardzo, czym za bardzo się nie ma przejmować, bo takie szkody to nie są zbytnio duże szkody. Ostatnio też zakupiłem pelet tutaj od lokalnego naszego dostawcy i zobaczcie, co tu w tym pelecie jest. Zobaczcie. Normalnie jest klej jakiś i takie zgorzele praktycznie codziennie ja wywalam z palnika. No i przez to wszystko, przez utrzymywanie właśnie takiej dużej, dużej temperatury właśnie w palnikach, zobaczcie, ile tych zgorzeli jest. Muszę powymieniać kilka części, mianowicie cały taki kosz rusztowy. Samo ruszto jest ok, ale kosz już jest aż poprzeżerany, poprzeginany. Jak będę wymieniał, to postaram się nagrać film o tym i Wam zobrazuję, jak to wygląda. No nie bardzo to jest, także to jest zakup taki, można powiedzieć, jednorazowy. Co prawda większą ilość zakupiłem, ale cóż, trzeba po prostu zmienić dostawcę i tyle. Mamy jedno też zastoisko na polu, tutaj, tak jak widzicie. Na pole nie wejdę, bo jest po prostu ciapa. Myślę, że na wiosnę trzeba będzie gdzieś przekopać w tym miejscu i no i przepchać drenarkę, bo na pewno na 100% zarosła korzeniami rzepaku, bo rósł tutaj rzepak i sumą rzeczy, co jakiś czas na jakiejś działce właśnie takie rzeczy się pojawiają i trzeba to po prostu no, naprawić, najzwyczajniej w życiu odkopać, przepchać drutem i tyle, i tyle. Tu tak jak kiedyś mówiliście, że mi te jumby posiadają, ale zobaczcie, co tu jest. Wszystko ładnie, pięknie. Gdzieś tutaj coś wpadło, jakaś ziemia jest.
I tu mamy więcej wody. O. A tutaj właśnie woda idzie. Tu też jest. Zarwało mi się, więc też będziemy musieli to przełożyć właśnie jumbami. I tu najeżdżają tiry, tyle co z brzegu się ukruszyła. Dalej z tą jumbą nic się nie dzieje. Ostatnio też przyjechał już Cultus z naprawy. Zaraz wam powiem, co było przyczyną bycia na serwisie przez Cultusa. O, mniejszymy. Zaraz wam pokażę. <coughs> Sorry, co żeśmy tutaj zrobili. Mianowicie tu taką nakładkę Tomek przyspawał. U niego na warsztacie to stało. Dorobiona ta nakładka i tu jest właśnie wszystko obspawane. Ano dlatego, że ta fasolka, która tu jest... Poczekajcie, zdejmę i pokażę wam. Ta fasolka, która tu jest, w oryginale, o, ona zaczęła się tam wyrabiać. Widzicie, nie? Jaka jest wyciągnięta. I po to tą blachę właśnie założyliśmy, drugą, żeby zmniejszyć tego typu nieprzyjemności, tego typu rzeczy. O, i teraz taka podwójna, gruba blacha, to tutaj nic się nie powinno naprawdę już w tej kwestii wydarzyć. Dwie rzeczy jeszcze były dokupione. Ten bolec był zgubiony. Nie wiem, jak on wypadł, ale właśnie o, z tym zabezpieczeniem. Nie mam pojęcia, jak on mógł się tutaj, zobaczcie, odpiąć, ale no odpiął się i bolec wypadł, więc bolec żeśmy dokupywali. I tak jak wcześniej mówiłem, o, ten zameczek też jest już nowy zakupiony, także maska tutaj, o, już jest sztywno, nie lata, jest zamknięcie założone. Mamy, można powiedzieć, że maszyny przygotowane, maszyny i ciągniki przygotowane do sezonu. Jeszcze jedna jest rzecz do przygotowania, a mianowicie musimy naszego Piasta RCWK zrobić, bo no trzeba te łańcuchy ponaciągać, sprawdzić, bo chcemy wapna trochę wywieźć przed kukurydzą, bo nie było na jesieni wywożone, a otrzymałem wyniki badań gleby, więc z wapnem musimy jeszcze walczyć. Jeszcze walczyć. Za chwileczkę jeszcze coś opowiem, mianowicie wyników gleby, ale to za chwilę. No i co? Mamy tutaj też do wymiany, może nie wszystkie, bo część była wymienionych, ale na przykład o, ta przednia, zobaczcie, już jest stalka do wymiany.
Z tyłu tamta 3 czy 4 stalki musimy zakupić nowe. No i zastanawiam się nad przednimi właśnie talerzami. Czy ich czasem nie wymienić, bo są, no, to już ja mówiłem wcześniej, są małe, ale no najbardziej dostają one przy pierwszym wjeździe w ściernisko, bo jest twardo i sumą rzeczy, no one są pierwsze, więc ta cała zbita gleba, czy nawet po Cultusie, one pierwsze pracują, pierwsze, a później ta gleba jest troszeczkę rozluźniona, więc te drugie no są w dużo lepszym stanie i większe są przede wszystkim. Więc korzystając właśnie pewnie z akcji gotowy do sezonu, czy gotowy do akcji, nie pamiętam dokładnie jak ona się nazywa, i mamy tam też przygotowany rabat pod tą akcję. Przyjeżdżają z firmy chłopaki, patrzą, co trzeba wymienić i wtedy przy zakupie części będziemy mieli większe rabatowanie. Także z tego raczej na pewno też skorzystamy. To jest jedna rzecz. I wracając do kwestii, o której chciałem właśnie powiedzieć. Zobaczcie, tą działkę mamy od 2010 roku. Ona jest bardzo słaba, bo tu jest w większości piąta klasa. Praktycznie na całym może z pół hektara jest czwartej B. I tutaj właśnie, tu właśnie od brzegu, tak jak tam ten słup jest właśnie, to za domem mamy kawałek czwartej klasy, reszta to jest piachuder. I odkąd żeśmy kupili, zawsze staraliśmy się tą działkę, że tak powiem, doprowadzić do świetności, tak jak te, które już posiadamy. I przez ostatnie lata, gdzie tu było większość jarych <clears throat> rzeczy, w tym roku było pszenżyto, ale wcześniej była kukurydza, był groch, był też rzepak, waliliśmy tutaj gnojowicę. Wiecie, jeżeli były jare, to było i na jesieni, i na wiosnę wywożona gnojowica. I tym sposobem doprowadziłem tą działkę pod względem makroelementów, czyli potas, fosfor i magnez, do wysokich poziomów. Bo naprawdę tej gnojowicy tutaj szło bardzo dużo. Jeszcze pozostało tylko tutaj doprowadzić pH, bo jest kwaśny, jest lekko kwaśny. W większości jest to odczyn lekko kwaśny, więc trzeba tutaj jeszcze naprawdę sporo popracować nad zasobnością, nad pH może, o, w ten sposób. Nad pH trzeba popracować. Także tutaj już mamy samochód wapna na te 6,5 hektara przeznaczony. Tu też będzie kukurydza, także czasu do tego, by to wywieźć, <coughs> mamy naprawdę sporo.
Chcemy to też zrobić jak najszybciej, żeby później przed kukurydzą można było spokojnie wywieźć sobie gnojowice i wtedy tego nawozu pod korzeń no nie będziemy też aż tak dużo, prawda, podawać. Także no, oby tylko pogoda pozwoliła. Tak jak mówię, RCWK jeszcze musimy doprowadzić do stanu świetności, chociaż no tam nie ma nic skomplikowanego. Jest siłownik do naprawy, bo cieknie, sprężynę trzeba założyć, no i wiadomo, pewnie łańcuchy trzeba skrócić, bo są już wyciągnięte, żeby później podczas wywożenia nie przydarzył się jakiś niepotrzebny eksces, który zatrzyma robotę. I to tak na dobrą sprawę tyle. Jeżeli chodzi o dzisiaj, ja teraz jadę do brata, bo on sobie tam łazienkę robi w piwnicy i muszę mu pomóc wodę rozciągnąć. Już część mamy wody rozciągniętej, ale dzisiaj musimy dokończyć. Także tak jak mówię, no mamy tutaj sprzęt naprawdę przygotowany. Jeżeli chodzi o te nakładki, to nie jest najważniejszy i największy problem. Wystarczy zakupić, założyć. Chociaż staramy się teraz jeździć do końca, aż gdzieś ona się urwie, albo już jest tak cieniutka, że po prostu ją tylko wymienimy. Do obciążnika z przodu wrzucamy, tam klucz udarowy i na polu praktycznie będziemy wszystko wymieniać i tyle. A co do talerzy, no to jeszcze tak jak mówię, sprawę trzeba przemyśleć, zobaczyć jak to kosztowo wszystko wyjdzie, żeby też jakichś tam specjalnych kosztów dużych, prawda, nie robić. No i tak, no aura no nie sprzyja, bo tak jak mówię, no co chwilę dzień przerwy, 2 dni wiatru, dzień przerwy, 2 dni wiatru, chłopaki wrócili na budowę. Zajdę od tej strony, o tu też będzie piździawka mała. Zaraz wam pokażę z tej strony, jak tu już jest ten dach założony. Częściowo. O, będzie widać. No, także połowa dachu z tej strony praktycznie jest już położona. Można powiedzieć, że dobry dzień roboty, może góra 2 i będziemy mieli stronę południową już położoną. Została północna, tam jest mała poprawka rynny. No i tyle. No i później trzeba będzie zacząć wozić znowu tą ziemię, bo jej potrzeba. Jeszcze szczególnie właśnie tutaj z tej strony dowieść trzeba, później pod taras. Myślę, że w niedługim, nie krótkim czasie też postaram wam się nagrać, bo właśnie zamówiliśmy, znaczy jesteśmy na etapie zamawiania okien do domu. No suma wyszła kolosalna, ale tak jak mówię, o tym opowiem przy innej sposobności. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.